No dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą weekendową tym razem, czyli na najbliższy weekend. <laughs> Kochani, czytanie to jest przeznaczone na ten weekendzik, który zaczyna się dzisiaj, czyli od dziewiętnastego maja do dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale tak naprawdę jest to czytanie bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będzie przeznaczone właśnie dla Was. No i karta na ten weekend, kochani, to As kielichów. No przed nami piękny czas pod znakiem takich cudownych emocji i nowych początków. As kielichów symbolizuje miłość, przyjaźń, <laughs> szczęście, piękno, mm, intuicję i kreatywność. Nasz kielich będzie pełny, dzięki czemu będziemy mogli się nim podzielić z innymi. Poczujemy tą miłość własną i akceptację siebie, całego jak leci, ze wszystkimi zaletami, ale i z tymi mniej przyjemnymi rzeczami, czyli z naszymi wadami. Poczujemy się dobrze we własnej skórze, a to będzie widać. Będziemy emanować tym takim pięknem naszej duszy i naszego serca. Kochani, możemy w ten weekend liczyć na niespodziewane wydarzenia, spotkania i pomysły, które otworzą nam nowy rozdział, otworzą przed nami właściwie taki nowy, nowy rozdział. Możemy też spodziewać się zaproszeń na kawę czy drinka, wesel, oświadczyn czy narodzin dziecka. Możemy też spodziewać się uroczystości, szczególnie takich religijnych, typu komunie, chrzciny, właśnie tak jak powiedziałam, śluby, wesela, tego typu rzeczy, ale też no, pięknych niespodzianek. Uda nam się rozwiązać jakieś stare problemy, być może pogodzić z kimś, z kim ostatnio byliśmy skłóceni albo w jakiejś waśni, ale też pojawią się obiecujące propozycje. Kochani, jeżeli chodzi o pracę, bo część z Was na pewno pracuje, a z kielichów, no to przede wszystkim zadowolenie z efektów naszej pracy i spędzenie jej w takiej miłej, przyjaznej atmosferze. Mogą się pojawić szanse na jakieś nowe biznesy, nowe umowy, ciekawe pomysły, ale też udane spotkania biznesowe. Osoby, które poszukują pracy, mogą znaleźć coś bardzo fajnego, co spełni ich oczekiwania i przyniesie im, im taką, taką satysfakcję, bym powiedziała, taką, taką radość, takie poczucie spełnienia. <laughs> Pojawi się też wena twórcza, natchnienie, mm, mogą pojawić się właśnie jakieś inspiracje, kreatywne przedsięwzięcia. No i przede wszystkim, kochani, poczujemy radość stworzenia właśnie czegoś, czegoś nowego w naszym życiu.
No jeżeli chodzi o miłość, kochani, As kielichów zapowiada nowy rozdział w związkach, w relacjach. Dla części z Was może to symbolizować zaręczyny, ślub bądź narodziny dziecka. Dla osób, które są w takich długoterminowych związkach, powiedziałabym, że As kielichów może być symbolem odrodzenia miłości, odrodzenia uczuć w Waszym związku. Wasze serduszka znowu do siebie mocniej zabiją, poczujecie się jak na początku tej relacji, em, poczujecie te motyle w brzuchu, no będzie iskrzyć, będzie pięknie, będzie naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Możecie też spodziewać się jakichś niespodzianek ze strony partnera, prezentów, właśnie randek, wyjść na kawę, na drineczka. Na pewno spędzicie bardzo, bardzo miło czas. No single, no wasze serce też mocniej zabije. Może pojawić się jakaś nowa osoba w waszym życiu, w której się po prostu zakochacie. To jest to, zakochacie, zauroczycie się. Wasze serce jest otwarte i możecie trafić na drugie otwarte serce, co pozwoli wam mm, otworzyć właśnie na nowy związek. Więc kto wie, kto wie, co z tego będzie. <laughs> Kochani, As kielichów zapowiada nam miłość, szczęście i spełnienie marzeń w ten weekend. Otwórzmy się na nowe doznania, na nowe osoby i na nowe możliwości. Otwórzmy swoje serce na świat. Pozwólmy też, by nasze serce wskazywało nam drogę. A pójdziemy dobrze i wybierzemy zawsze dobrze. <laughs> Wszystkiego dobrego, pięknego weekendu Wam życzę. No i do zobaczenia. Pa, pa.